Dzisiaj będę wam pokazywał stare pieniądze. Nie znam się na tym. Tu mamy 100. Tutaj mamy 50. I patrzę, jaka liczba tutaj pisze. I powiem wam szczerze, że na tym się nie znam. Tutaj mamy 20. Tutaj mamy 10. Tu mamy 5. Tu mamy 100 niby. I tu 20.
Jak coś, to by mogli pójść z tym do Lombardu, jak myślisz?
No by można było spróbować, czemu nie?
No, ale to już za tak parę dni, bo jutro będziemy robić challenge, że Remek mówi 24 godziny na tak, nie?
Tak jest.
Więc.
Dzięki za oglądanie, cześć.